Witam serdecznie na kanale Super Vegan. Moi kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić 5 obłędnych wegańskich serów. Ale nim to zrobię, zapraszam do lajkowania, udostępniania oraz subskrypcji mojego kanału. Są to bardzo proste sery, bardzo pyszne sery. Więc siadajcie wygodnie i zaczynamy. Ponieważ dużo osób mi mówi, że używam trudnych składników i trudnych narzędzi do stworzenia moich przepisów, mam tutaj bardzo proste elementy. A mianowicie w misce mam tutaj przygotowane orzechy nerkowca, które wcześniej namoczyłem przez całą noc. Jak widzicie, nie używam mikser ręczny, większość chyba z nas ma taki w domu. Miksujemy tak długo, aż orzechy będą idealnie zmiksowane na gładkość. Jak widzicie, tutaj jest naprawdę, nie ma żadnych grudek. Jeżeli tak już jest, doszliście do takiego punktu, dodajemy sok z cytryny. Następnym składnikiem po soku z cytryny jest mleko. Ja użyłem mleka owsianego, możecie oczywiście dodać też zamiast niego dodać mleko sojowe, to już zależy, kochani, od Waszych indywidualnych preferencji. Następnie dodajemy jak cebula, sorry, zapomniałem słów, cebulę i czosnek w proszku, płatki drożdżowe. Możecie dodać, a wcale nie musicie, płyn wędzarski i mąka kukurydziana. Tak, nic nie może się zmarnować, wszystko dodajemy. I teraz, kochani, wszystko to znowu miksujemy tak, żeby po prostu nam się połączyły składniki. Kiedy wszystko już jest dokładnie zmiksowane, zblendowane, jeżeli macie blender, przechodzimy do kolejnego etapu. Mam tutaj w garnku przygotowaną wodę, do której dodaję agar-agar. I teraz na średniej wielkości ogniu, cały czas mieszając, podgrzewamy to, aż zrobi się nam taka konsystencja kiślu. O, chyba najlepsze porównanie.
No i zwróćcie sami uwagę, jest taka fajna konsystencja, kisiel gotowy, że tak powiem, i ciepłe to błyskawicznie dodajemy, jak tylko szybko się da, do naszego serka i ponownie wszystko blendujemy, miksujemy, żeby połączyły nam się nasze składniki. I miksujemy wszystko dokładnie, łączymy składniki. Kiedy dojdziemy do tego etapu, a nie trwa on długo, mniej więcej 30 sekund, to zależy, co używacie. I kiedy jesteśmy na tym etapie, przerzucamy wszystko z powrotem do garnka, w którym robiliśmy naszą miksturkę wody i agaru. Jak widzicie, mam tutaj garnek brudny, nic nie szkodzi, nic się z tym nie stanie. Wrzucamy to mniej więcej na 30 sekund, tak żeby podgrzać nasz w chwili obecnej twaróg, żeby nastała reakcja chemiczna, o tak może powiem, z agarem z powrotem. I mniej więcej po 30 sekundach przygotowujemy sobie formy. Ja mam tutaj formy do robienia camembert, ale to już, kochani, możecie użyć jakiejkolwiek formy, po prostu taką formę, do jakiej wrzucicie i zastygnie wasz ser, w takiego kształtu wasz ser będzie. Ja tutaj kilka serków różnych chcę zrobić, o różnych smakach, więc mam tutaj tej wielkości. Miejcie pewność, że ubijecie dobrze na dnie wasze sery. Możecie tak obijać, o jak ja teraz, to na 100% fajnie rozłoży się na dnie, nie będzie żadnych dziur. Nakładamy po brzegi. Nie ma w tym naprawdę nic trudnego, nic skomplikowanego, mam nadzieję. Górę można wyrównać na przykład nożem. Pokażę Wam, jak to zrobić. Również bardzo szybko, sprawnie i prosto. Cyk. I nasz pierwszy serek jest gotowy, moi drodzy, zwróćcie uwagę. I tak robimy z resztą form, jeżeli macie kilka form albo jedną, to już zależy, <laughs> moi drodzy, jaki ser, jakiej ilości chcecie zrobić. Tak przygotowane serki wkładamy do lodówki albo zostawiamy sobie w kuchni na blacie, żeby po prostu wystygły w 100%. Wyciągamy z form i tak powinny wyglądać. I teraz, moi drodzy, jakie smaki, to już zależy od waszych gustów. Ja tutaj użyłem pierwszy harissa. Uch, to już po prostu. Harissa to jest najlepsza przyprawa świata, krótko mówiąc, tak powiem, jeżeli chodzi o mnie. Wysypujemy sobie niewielką ilość i delikatnie obtaczamy ze wszystkich stron nasz serek. I zwróćcie uwagę.
Cyk. Pięknie. Następne, oregano. Moja najmłodsza kocha oregano, więc serek specjalnie dla niej. Powielamy proces, rozsypujemy, bierzemy nasz serek i obtaczamy. Bum, zrobione. Moja druga córka jest z kolei fanem serów czosnkowo-cebulowych, więc bierzemy sobie czosnek, cebulkę w proszku, rozsypujemy mniej więcej 50 na 50. Wymieszamy to sobie teraz, żeby było ładnie połączone, wymieszane smaki, krótko mówiąc. Bierzemy nasz ser i powielamy proces, który robiliśmy z wcześniejszymi serami. Jak widzicie, naprawdę nie ma tutaj reguły żadnej, że musicie się stricte trzymać. Nie odpowiadają Wam te smaki. Kochani, kuchnia polega na tym, gotowanie polega na tym, że musi nas ponieść wyobraźnia. Więc używajcie czego chcecie. Tutaj przykładowo używam wędzonej papryki. Moja żona będzie tutaj zadowolona na 100%. I robimy po raz kolejny to samo. I tak mamy oregano, serek oregano, serek harissa, będzie lekko pikantny. Ten biały to jest sam twaróg taki maślany, on jest w smaku maślanym taki. Tutaj ten lekko taki żółtawy to jest właśnie nasz cebulowo-czosnkowy i czerwony, wędzona papryka. I te serki, moi drodzy, możecie już bezpośrednio jeść, ale ja polecam Wam zostawić je sobie na 8 godzin, żeby przesiąknęły tymi ziołami, które będziecie używać. Tymi na przykład, co ja tutaj Wam pokazałem, lub innymi. I to tyle, moi drodzy. 5 obłędnie prostych serów, przepysznych, naprawdę przepysznych. Jestem ciekaw, czy Wam będą również smakowały. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli tak jest, tak będzie, proszę bardzo zostawić komentarz. Udostępnijcie. Bardzo bym prosił właśnie o udostępnienie tego filmu. Niech inne osoby skorzystają. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału, a ci, co mnie już subskrybują, dziękuję bardzo za wsparcie, za pomoc w rozwoju kanału. Tutaj Wam jeszcze pokażę, kochani, jak wygląda ten ser w środku, bo dużo osób mi uszy trze, że nie pokazuję takiej rzeczy. Niestety zawsze o tym zapominam. Proszę bardzo. Jeszcze raz rzut okiem na serki. Kochani, smacznego i dziękuję za Wasz czas. Buzia.